Dadzą radę.
Ja wiem, ja wiem, ale macie czołówki?
Do 9 jasno.
Nie.
Nie macie.
Nie mamy, ale tak szacujemy, żebyśmy zeszli do 21. No to jeszcze jasno jest.
Jasne. Bo w zeszłym roku to od drugiej w nocy wychodzili, to tu Łodzi właśnie. I my się spotkali na Rawkach, to oni już od drugiej w nocy oblecieli jedną połoninę, drugą i na Rawki lecieli.
Połoninkę? No to tak można wtedy.
Od drugiej w nocy, ale...
A to w jednym dniu to jest za dużo. To jest taki
No ale to była jakaś, bo żeśmy się pytali, to byli jacyś...
Sportowcy, no to.
Tak.
wyczynowcy.
Tak.
A czy nie tyle wyczynowcy, tylko byli amatorski jakiś klub, prawda?
To wydolność jak mają chłopaki.
I tak.
No, to pyk, pyk.
Wilki lecieli.
My za dużo przy komputerach siedzimy, no niestety.
No właśnie.
W każdym razie mamy tak, 800 metrów nad poziomem morza, 17 stopni, 15:00.
Temperaturę? Mierzy?
Proszę? Tak.
Temperaturę mierzy? I co jeszcze mierzy?
No wysokość.
Wysokość?
I co jeszcze mogę zmierzyć? Mogę zmierzyć...
No ale tym komórką to też jesteś w stanie trochę wysokość zmierzyć, nie?
Zaczekaj, tą kamerę wyłączę.